Rezerwat Wyspy Świderskie. Zatrzymałem się, zszedłem z roweru, bo to jest fenomenalny szpaler dębów. Dołem mamy szlak, a tutaj takie pomniki. I ciągnie się już to przez kilkaset metrów. Naprawdę, jeżeli tak Puszcza Mazowiecka kiedyś wyglądała, to pozazdrościć przodkom naszym, że przeżywali coś takiego. I jeszcze krótki spacerek w tym szpalerze dębów. Na pewno to nie jest koniec, bo tam jeszcze kilkadziesiąt sztuk stoi. No ale ja dalej.